Po raz pierwszy w naszym regionie na Orliku w Rydzynie odbędzie się turniej Five Cup. To nietypowe piłkarskie zmaganie przeznaczone dla pięcioosobowych drużyn, gdzie każda bramka oznacza eliminację zawodnika.
Znajdujemy się na Orliku w Rydzynie, gdzie 16, 17 i 18 odbędzie się Niko Five Cup. To turniej niezwykły, bowiem panują tutaj inne zasady. Gramy na boisku 30 na 20 z bandami, czyli nie mamy żadnych ograniczeń dotyczących linii. Możemy odbijać o bandy. Są też mniejsze bramki, 1,5 metra na metr. Zasady również są bardzo ciekawe, bo gramy 5 na 5. Maksymalnie 10 minut czas jest niezatrzymywany. Gdy zawodnicy przeciwnej drużyny stracą gola, tracą też zawodnika. I tak do skutku, gdy wyeliminujemy wszystkich zawodników, bądź upłynie czas 10 minut. W tym tygodniu czekamy jeszcze na zgłoszenia od chętnych zespołów. Przypominamy, że na Piłka w Regionie bądź bezpośrednio na naszym Facebooku Niko Five Cup możecie znaleźć informacje, jak właśnie z nami się skontaktować. Jest podany tam numer telefonu oraz formularz rejestracyjny, zatem zapraszamy do kontaktu. Pula nagród, którą możecie uzyskać, to 4000 zł, zatem jest o co walczyć, a oprócz tego będziemy mieli jeszcze konkurencje takie piłkarskie, żonglerka, strzał na prędkość, czyli jak najsilniejszy strzał dnia oraz strzał do celu. To będzie wszystko się działo również jednocześnie obok tutaj naszego turnieju, więc zapraszamy. Dziękujemy panu Dominikowi Ginderze, czyli firmie Niko z Moraczewa, który nam zaufał i pozostał sponsorem tytularnym naszego turnieju Five Cup.